Witam wszystkich serdecznie z plantacji gruntowej truskawki, to jest odmiana Alba. Do niedawna była okryta folią perforowaną na płask, standardowa technologia. Dwa dni temu została ta folia zdjęta, bo już słońce za mocno operowało. Zresztą mamy kwitnienie. Natomiast kochani, cały czas powtarzam, uważajcie na mączniaka. Popatrzcie, co się dzieje tutaj pod liśćmi. Popatrzcie na ten biały nalot, który tutaj się pojawia. Zobaczcie, każdy liść, który jest podwinięty, każdy liść ma już infekcję mączniaka. Z racji tego, że tutaj mamy już kwitnienie, no to możemy sięgnąć oczywiście po Signum i wtedy zabezpieczymy i kwiat przed szaropleśnią i zabezpieczymy liście przed chorobami, między innymi przed mączniakiem. Ale pamiętajcie, w takim stadium, jeżeli taki mączniak już nam atakuje yy, truskawkę, a jeszcze Alba jest bardzo wrażliwa na mączniaka, nie możemy pozostać na jednym zabiegu. Tu musi być blok zabiegów. Pamiętajmy, że dobrym rozwiązaniem eliminującym mączniaka z liści jest krzem. Barier S I C A, potasil plus krzem. Możemy to do tych nawozów krzemowych dodać Carbicure, czyli wodorowęglan, i te zabiegi działają mechanicznie wysuszająco. Bardzo dobre zabiegi pod warunkiem, że odpowiednią dawkę cieczy zastosujemy na hektar, nawet osiemset do tysiąca litr. Musimy po prostu dobrze zlać te rośliny, dobrze pokryć cieczą roboczo. Najlepiej oczywiście z nadmuchem, żeby ta ciecz robocza dobrze pokryła spód liścia. Co dalej? Od tego roku mamy fajny produkt biologiczny, bezpozostałościowy, Problat, tak? Problat, który również możemy wkomponować. Możemy go łączyć z innymi zabiegami na szaropleśń, także możemy go wkomponować do serii zabiegów. Słuchajcie, tych preparatów na mączniaka mamy jeszcze póki co spory wybór. I chemiczne, i bezpozostałościowe. Ważne, żeby o tym pamiętać, żeby zabezpieczyć te rośliny, żeby wyeliminować tego mączniaka. Uwierzcie mi, jeżeli tego nie zrobimy, to za kilka dni nie będzie po co na tą plantację wchodzić. I tego już nauczyła nas historia sprzed kilku lat, w momencie, kiedy plantatorzy w rejonie Czerwińska nad Wisłą odkryli folię perforowaną i nie zrobili zabezpieczenia mączniaka i po kilku dniach nie było po co wchodzić. Popatrzcie, jak tutaj pięknie ten mączniak się nam cały czas na liściu świeci. To taka mała uwaga, co mamy robić w najbliższych dniach. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.